Ale na szybko odebrałem.
Tak, słucham.
Halo? Dzień dobry, ja przeglądałem na OLX pana ogłoszenia i tu mnie zainteresował ten wydech, co pan ma wystawiony.
Tak?
To ja chciałem się dopytać, jakiej firmy jest ten wydech?
Ojejku, tam mam parę tych firm.
Yasuni?
Jeszcze raz? Co, bo pana słyszę coś.
Czy ta firma to Yasuni?
No to sekunda.
Słucham?
Sekunda, sekunda, sekunda.
Okej.
Powiedz mi, o który wydech dokładnie ci chodzi.
No więc, ja przeglądałem na OLX, ta aukcja nazywa się Wydech, Skuter Chiński, Zip, Bautin, Aztec, Triad, Router.
No to dokładnie do nich mam. Do czego potrzebujesz?
No więc, ja chciałem się dowiedzieć, jakie firmy są te wydechy. Czy to są oryginalne, czy...
Tak, tak.
No dobrze, a ta cena to jest do negocjacji, to nie mógłbyś mnie...
To jest i tak połowę taniej niż gdzieś indziej.
No wiem, ale no chciałem... Ja przerabiam właśnie swój skuter i chciałem mojej Aprilia SR przerobić na taki fajny wydech właśnie. Chciałem się dopytać, czy ten wydech tak ostrany seryjnie, czy można umyć?
Można umyć, można umyć.
A został on przeczyszczony od środka? Jest tam jakaś wata tłumiąca?
W dwóch bodajże jest wata wytłumiająca, w jednym nie ma.
A jakiej firmy? Stage 6?
Jeszcze raz?
Firmy Stage 6? RT?
Wie pan co, nie powiem.
Nie, znaczy no nie wiem, no. Muszę pan powiedzieć, że jeden wygląda jak od Hayabusy, to chyba kupię go właśnie. Moglibyś... Ty, rozłączył się gnój.